Na samym początku naszego dzisiejszego spotkania porozmawiamy o miłości. Miłości na pierwszą stronę. Miłość osób publicznych mogłoby się wydawać, że niczym nie różni się od tej tradycyjnej. A jednak to właśnie ona jest zazwyczaj z paparazzi w tle. Znajdujemy się dzisiaj na uroczystej premierze filmu Miłość na pierwszą stronę. Twój bohater miał nie lada wyzwanie, jeśli chodzi o paparazzi, a jak ty, jako Piotr Stramowski, jakie ty masz doświadczenie z paparazzi?
Ja mam raczej pozytywne, nigdy jakoś się nie przejechałem, może raz, jak ktoś po prostu wszedł na posesję prywatną, no to było nieprzyjemne, no bo to jest już takie przekroczenie granicy jakiejś takiej komfortu, no to żeby zrobić zdjęcia, weszli na po prostu prywatny teren.
Ale po co oni tam weszli?
I nawet się przestraszyliśmy trochę, bo nie wiedzieliśmy, kto to jest, no i takie to było nieprzyjemne, ale to tylko raz, a tak to jakby ja rozumiem ludzi wykonujących ten zawód, pomagamy sobie nawzajem, więc jakby mam takie do tego podejście i jak najbardziej powinniśmy żyć w jakiejś takiej synergii.
Ja myślę, że też mężczyźni mają lepiej, bo jeżeli są te zdjęcia takie nieplanowane, no to jednak wy no zwykle nie zwracacie uwagi na to, jak wyglądacie. No my kobiety mamy z tym troszkę gorzej. Czy żaliła ci się na przykład Kasia, że kurczę, no znowu zrobili takie zdjęcia, jak akurat jadłam?
Znaczy wiesz, no oni, nie wiem dlaczego tak jest, ale faktycznie wybierają często na tych portalach zdjęcia najmniej korzystne. Chyba żeby były na kontrze po prostu do tych, które są na ściankach, gdzie wyglądamy ładnie. Po prostu wiesz, no musi być równowaga we wszechświecie, więc musimy wyglądać total brzydko. No faktycznie z wami jest, z kobietami jest, przepraszam, tak, że chyba bardziej tak zwracacie na to uwagę. Ale też tak dlatego, bo tak sobie myślę, nie? Teraz na bieżąco po prostu, no niestety macie trudniej, <laughs> więc jest jakby większe oczekiwanie od kobiet, żeby też wyglądały. No jest na to postawiona duży nacisk od lat, tak? I tak to jest, w takim świecie żyjemy.
Idziesz sobie z żoną, z dzieckiem, z watą cukrową i to się sprzedaje? Serio? Ludzi to interesuje?
Tak, z lodami się też pamiętam, sprzedawały, jak szliśmy kiedyś z żoną, moją Paulinką, i ktoś nam zrobił zdjęcia, jak jemy desery lodowe w rożkach, to pamiętam, że to mocno poszło wtedy. No ale może dlatego również, że to były nasze początki z Pauliną i każdy chciał mieć nasze zdjęcia, a teraz chyba już im się obyliśmy. No ale taka jest naturalna kolej rzeczy. Ja staram się cenić własną prywatność i dlatego jeżeli już się nią dzielę, to staram się to robić na własnych warunkach.
Ryj. To każdy na kim możesz zarobić, bo ma znany ryj. My jesteśmy prawdziwi paparazzi.
Podnieca mnie to.
W większości komedii romantycznych kobieta z przeszłością
Ej, Cipciu, nie po oczach.
i mężczyzna po przejściach
Ja bym chciał zagrać o twój sikor.
nagle wpadają na siebie, patrzą na siebie najczęściej w zwolnionym tempie, plumka jakaś tam muzyczka w tle i bum, zakochują się w sobie.
Ryje i półryje. Co to oznacza w slangu, w żargonie paparazzi?
No to właśnie musicie iść na ten film, żeby się dowiedzieć. Ja nie będę wam tutaj wszystkiego zdradzać, bo to są wszystko moje ukryte, wiesz, wyniki mojego śledztwa, poszukiwań, czytania o paparazzi. Zresztą chciałam powiedzieć, że te różne historie, które możecie zobaczyć w tym filmie, na przykład historię o tym, jak ona mdleje, żeby się dostać na imprezę, to jest historia prawdziwa, którą właśnie była jedna tylko dziewczyna taka znana paparazzi. Nie poznałam jej osobiście, pozdrawiam ją serdecznie, <laughs> jeżeli nas ogląda teraz, ale oglądałam z nią wywiady, jej wypowiedzi i właśnie ona opowiadała o tym, jak również na przykład ta scena, gdzie ja zagrałam samą siebie, czyli że była rzeczywiście taka sytuacja, że się zasadzali na kogoś w krzakach, kto wychodzi z dzieckiem ze szpitala, a ona po prostu podeszła i spytała, czy, przepraszam, czy mogę wam zrobić zdjęcie. I to był bardzo znany aktor, już nie będę mówić kto, ale się zgodzili. Więc bardzo wiele sytuacji, które tutaj pokazujemy z życia paparazzi, no to są rzeczywiście rzeczy, które wydarzyły się naprawdę.
A jakie ty masz doświadczenia z paparazzi? Złe, dobre?
Nie mam jakichś takich bardzo złych, no bo ja nie byłam nigdy taką gwiazdą rozchwytywaną przez, raczej jestem artystką, <laughs> się uważam za artystkę, nie za celebrytkę i mi się troszkę wydaje, że w Polsce, no u nas nie działa to tak powiedzmy jak na świecie, że to jakoś strasznie utrudnia życie. Poza tym wydaje mi się, że to jest trochę tak, że jak dasz im palec, to oni ci zjedzą całą rękę. Jak im nie dajesz tego palca, to oni raczej nie żerują na tobie. Przynajmniej ja nie byłam w takiej sytuacji. No oczywiście, no parę razy przeczytałam jakieś kłamliwe artykuły na swój temat, dziwne nagłówki.
Ale chodzi mi, wiesz co, o zdjęcia, bo ja tak patrzę...
Tak, no to jest strasznie bolesne, że te zdjęcia zawsze są takie najgorsze, najbrzydsze, gdzie akurat po prostu masz najgorszą minę albo wyglądasz tak. No jest coś w tym, tak?
Ale co w tym jest ekscytującego? Bo powiedziałaś, w filmie jest jedna taka scena, gdzie Rafał Zawierucha uczy swoją jak gdyby kursantkę, czyli świeżą paparazzi, już nie będziemy dokładnie zdradzać co i jak, jakie zdjęcia się sprzedają. I mówi tak, no słuchaj, po prostu z watą cukrową w zoo, idzie do sklepu po bułki. Serio ludzie kupują takie zdjęcia? No bo też robiłaś research jakiś pewnie.
Że to wszystko jest według researchu i to wszystko, te słowa to nie są wymyślone przez nas. Zresztą my mieliśmy na planie jednego z takich najważniejszych, największych polskich paparazzi, który nas uczył. Pierwsze co zrobił, to przyszedł i pokazał nam wszystkie zdjęcia, które ma na nas. I publikowane i niepublikowane, więc nie tylko na mnie, też na Olgę, na Rafała. No a z tego co wiem, Olga z Rafałem to nawet 2 dni jeździli z nim po mieście i polowali na kolegów.
Produkcja zapewniła nam trening i razem z Rafałem Zawieruchą jeździliśmy z paparazzo. On nas uczył od obsługi aparatu po to, jak szybko strzelać zdjęcia, jak chować aparat, Jak robić to na przypał, jak robić to z ukrycia, gdzie wystawać. Tego wszystkiego się uczyliśmy.
Czyli to jest ciężka praca?
Wydaje mi się, że jest to bardzo specyficzna praca, że trzeba ją lubić, trzeba czuć w tym jakieś wrażenie, że ma to sens. Trzeba mieć takie przeświadczenie, że po coś to się robi. Ja nie mam takiego przeświadczenia i mam inny stosunek do tego. Natomiast polubiłam paparazzo, z którym ćwiczyliśmy. Pozdrawiam cię, jeżeli będziesz to oglądał. Natomiast no, mój stosunek do zawodu się nie zmienia. No.
A jakie ty masz doświadczenia z paparazzi?
Osobiste, mogę powiedzieć. Nie, nigdy jakoś też, mnie się wydaje, że raczej mój stosunek do świata jest taki, że ja też nie podchodzę do tego jakoś ultra poważnie.
Czy to nie jest tak trochę kij w mrowisko włożę, że osoby publiczne nie istniałyby bez paparazzi? Trochę stanę w ich obronie.
Ale po pierwsze to mój stosunek, jak gdyby tu nie ma kogo ani bronić, ani skarżyć, bo jeżeli chodzi ci o osoby, o tak zwanych celebrytów, to im potrzebna jest uwaga. I każda uwaga jest dobra wtedy. Natomiast jeżeli mówisz o osobach, które wykonują zawód, który jest związany z tym, że będzie się popularnym, to jest to inna strona tego zawodu, do której no, nie mamy na to wpływu. Można się do tego albo przyzwyczaić, albo robić to na własnych warunkach. Natomiast ja nie uważam, żebym nie istniała bez paparazzi.